Chodź za mną, umiłowana. Ja jestem Jezus Chrystus. Czy nie chcąc tego ranię cię? Jest we mnie skłonność do zła. Zasmuciłabyś mnie, córko, gdybyś mnie porzuciła. Cieszy mnie miłość taka jak twoja. Czy nie rozumiesz? Uświadom sobie, że gdybyś mnie opuściła, obraziłabyś mnie, Vassuli. Ja, Jezus, nauczyłem cię, jak mnie kochać. Niespodzianka! Niech cię Bóg błogosławi, Lucy. A poza tym, jak wiadomo, wielu ludzi porzuca Boga. I w ten sposób Bóg czuje się zasmucony. Nie martwcie się, no bo w końcówce tego fragmentu Jezus mówi, że nauczy nas kochać Go.